Cześć, cześć, witajcie, tutaj Karolciaaa. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać ocenianie kont. Jeżeli chcecie dołączyć do mojego teamu, Team Karolciaaa, to zapraszam bardzo serdecznie. Także co, lecimy może do pierwszej osoby. Pierwszą osobą, która napisała, jest to Lacher276. Także już sobie go kopiujemy. Wchodzimy w wyszukiwarkę, dajemy wyszukuj i mamy tutaj Lachera 276. I tak. <clears throat> Ma cały secik, widzę, złoty z Holandii. Jest to środkowy napastnik, trochę tych trofeów ma. I tak, napastnik ma 101 ofensywy, tutaj widzę już, tutaj wszystko ma pod 90, no i tutaj, no cóż, jedyne do czego się mogę przyczepić to to, że powinien to tak do 70, 80, 60 może polecieć. <clears throat> I tutaj bardziej kondycję wytrenować zamiast tych i skuteczność, to by było o wiele lepiej. Ale tak to ogólnie konto naprawdę dobre. <clears throat> Oj, tutaj widzę, że <clears throat> troszeczkę z klubów odchodziłeś, bo ci wyrzucało cię. Ale grasz od sezonu piątego, więc to no niech będzie w miarę, jest to normalne. Okej. Kolejne konto jest to Ronaldo numer 1. Okej, wchodzimy już w niego. <clears throat> Jest to prawy obrońca 118 overalla. I tak, widzę, że ma secika pod napastnika, czy podejrzewam, że na napastniku gra. I w sumie ma wszystko na 90, więc w sumie w zależności od tego, jakiego ma seta, to właśnie tak on na takiej pozycji on gra. Co, musi kondycję, skuteczność i ofensywę podlepszyć, jeżeli gra pod napastnika, także no. Jak to wygląda w karierze? Od 12 sezonu, no tutaj też troszeczkę w klubach troszeczkę byłeś. Także no, ale ogólnie konto naprawdę dobre. Okej, weźmy już kolejną osobę. Jest to Dariusz Afgar. <clears throat> 127 overalla, bramkarz. Secik cały z Kostaryki, złoty, defensywa, czytanie gry i kondycja, czyli spoko. <clears throat> Tak, tutaj ładnie lepszą do 120, tutaj 90 jest czytanie gry i kondycja też 90, reszta jest po 80, ewentualnie to jest 90. Także naprawdę bardzo dobre konto. <clears throat> Tutaj kariera, jak to wygląda w karierze? Grał od sezonu 8, w klubach też był w kilku. Także no. Także naprawdę bardzo dobre konto. Dobrze się rozwijasz i życzę Ci lepszego rozwijania. Tutaj jeszcze Kuba Masternak. Zobaczymy, czy będzie taka osoba. Nie ma takiej osoby, ok. Ok, ocenimy konto Zieliński.
Czy będzie taki konto jak Zieliński? O Boże, ojejku. No to wiesz co, <laughs> nie ocenię ci akurat konta, napisz dokładnie, jaki masz nick i tyle. Okej, tutaj jest jeszcze Leonard Skinner. Skinner, okej. Nie ma go. Dobra, może po prostu zobaczmy po ID. 301 ID. 301 jest Leonard Skinner. Lewy pomocnik 140 overalla. Cały secik Czarnogóry, złoty, kondycja, rozgrywanie, ok, czyli to jest pomocnik, dokładnie. Jeszcze piłka na rozgrywanie. Wszystko pod 90, tutaj ma rozgrywanie naprawdę dużo, bo ma w sumie 383, więc jest naprawdę dobrze. Kondycji też ma nieźle. No i w sumie na pomocnika jest jeszcze... Kurczę, pressing? Nie pressing, nie pamiętam. Aha, ofensywa albo defensywa, w zależności od jaki to jest ten pomocnik, ale konto jest naprawdę dobre. Grasz pewnie od pierwszego sezonu dokładnie, w klubach też byłeś w wielu. Trofea też masz naprawdę bardzo fajne. Także co? <coughs> Przepraszam, że sobie kichnąłem. <laughs> Okej, i w sumie ostatnią osobą, którą znajdziemy, to będzie Purple. Purple. Okej, jest Purple. Jest to tak, środkowy pomocnik 133 overalla, cały secik czerwony z Bianconeri. To jest tak, ulepszona skuteczność, ok. Kondycję ma w miarę spoko, rozgrywanie ma w miarę spoko. Także no cóż, konto naprawdę bardzo fajne. Kariera, jak wygląda w karierze? Tutaj od piątego sezonu gra, w klubach też grał niewielu, także spoczko. I cóż, myślę, że to w sumie już wszystkich już oceniłem. Jeżeli chcecie być w następnym odcinku, to napiszcie, to zostawcie lajka. I wybaczcie, że taki szybki odcinek, ale po prostu nie miałem czasu, chciałem dzisiaj też rzucić odcinek szybciutko. I zapomniałem jeszcze, że mam otworzyć złotą paczkę <clears throat> na tego, żeby otworzyć złotą paczkę. Więc kupujemy sobie szybko kluczyk. Wchodzimy sobie w postać, wchodzimy paczki, otwieramy złotym kluczem oczywiście premium i tam osoby skomentowały, widziałem, że to będzie zielona koszulka RPA i niebieska koszulka Paryżan. Zobaczymy, co nam wyleci. Aha, chyba korki Turcji nam wyleciały. Tak, <laughs> korki Turcji nam wyleciały, także nikt niestety nie zgadł. Także co, <laughs> dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku. Yo!